No kurwa, koniec żałoby i witam was w trzydziestym odcinku Tajemnic i Ciekawostek G T A cztery, jednocześnie pierwszym bez Iwony. Uprzedzam, że będzie to wyglądało zupełnie, no może nie aż tak zupełnie, ale będzie to się znacznie różnić od tego, co znacie, no bo pożegnamy się raczej z tymi wszystkimi głupimi żartami i tak dalej, które były na siłę wklepywane w tą Iwonę. No a będzie taki bardziej treściwy program o ciekawostkach. No i dzisiaj pięć ciekawostek, czyli ta reguła, której będę się trzymał. E, no i co? No i zapraszam do oglądania. Pierwsza ciekawostka została nadesłana przez H H H dwieście osiem i znalazł on kolejną liczbę sześćdziesiąt dziewięć, tym razem w remizie strażackiej. Ja jestem teraz w Bochan, bo wiele tych właśnie remiz, e, niby sobie egzystuje, ale nie można tam wchodzić. A tutaj jak widzimy mamy fajną otwartą, więc, e, więc do roboty. Gdzie jest ta ciekawostka? Mm, o, jest. Co tu dużo mówić, kolejna liczba sześćdziesiąt dziewięć. Jak ktoś nie wie co to jest, to zlitujcie się i wpiszcie sobie w Google, e, a nie spamujcie mi o tym w komentarzach. No strażacy, jak widać, bez roboty. To jest ciekawostka, którą mi nadsyłacie bardzo często, aczkolwiek ja ją znam, tak więc już możecie skończyć ją nadsyłać. Dotyczy ona takiego właśnie zielonego samochodu. E, jak widzimy, on jest w jakimś partnerstwie, e, z bankiem Liberty City. E, wiadomo, jest to securycar, czyli takie auto, które tam przewozi pieniądze. Nie mylić właśnie z takim tutaj policyjnym samochodem, który wygląda podobnie, ale się różni kolorem. No i co on ma takiego specjalnego, że będzie o nim ciekawostka? Mianowicie, to już było chyba w San Andreas, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli go wysadzimy, to pojawi nam się wokoło kasa. E, sprawdźmy, ile ja mam w tym momencie. Mam tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden dolarów. Zobaczymy, ile będzie, jak to wszystko zbiorę. Mm, no dużo tego jest naprawdę.
No. I mamy trzy tysiące sto czterdzieści pięć, czyli ojejku, szkoła niedługo, więc trzeba e, znowu policzyć. Ile? trzy tysiące sto czterdzieści pięć, czyli tysiąc, e, <laughs> tysiąc, coś ponad tysiąc czterysta dolarów wyjdzie, że na tym zarobimy. Już nie chcę mi się do końca liczyć, bo to nie mam teraz do tego głowy. A jeśli rozwalimy samochód policyjny, to czy coś nam wypadnie? No nie, niestety policja nie jest tak hojna jak właściciele tego samochodu, no więc co się z nim w ogóle stało? Że on tu przed chwilą był. No nic, nieważne. A teraz ciekawostka nadesłana przez użytkownika Niki and Maxiu dwanaście. Dotyczy ona tego, co znajduje się na narzutkach. E, jeśli zabierzemy jakiegoś naszego znajomego, to pojawią się tam różne obrazki. Jeśli zabierzemy Romana, to pojawi się dziewczyna z Vice City. Jeśli zabierzemy Little Jacoba, to zobaczymy tam, e, marihuanę. No a jeśli rzuca nasz Niko, to zobaczymy sobie flagę Serbii, czyli kraju, z którego on pochodzi. No ja właśnie zaprosiłem sobie Romana na partyjkę. Teraz tylko przewinę to wszystko, żebyście nie musieli czekać godzinami, e, aż, aż dojdę na to miejsce i będziecie mogli zobaczyć ciekawostkę. Jesteśmy już na miejscu. Teraz kiedy rzucę sobie rzutką, jak widzicie, jest na niej flaga Serbii, czyli właśnie tego kraju, z którego pochodzi Niko. No i teraz poczekajmy, co będzie, jeśli rzuci Roman. To jest niestety bardzo słabo widoczne, e, ale jeśli to przybliżymy, to widzimy tam dziewczynę z Vice City. Wiem, że mimo wszystko, e, zapewne nie jest to zbyt dobrze widoczne, ale możecie mi zaufać. Ewentualnie można odpalić sobie wideo editora i tam pod jakimś tam lepszym kątem to wszystko zobaczyć. No i tak samo jeśli pójdziemy z innymi osobami, to pojawi się obrazek, który jakoś ich tam reprezentuje. A teraz pokażę Wam ciekawostkę nadesłaną przez użytkownika R S X sto siedemdziesiąt jeden. Znalazł on rower San Andreas, y, w kryjówce Manny'ego Escueli. Znajdźmy go. Oczywiście trzeba użyć do tego trainera, bo inaczej się tam nie dostaniemy.
Jak tu ładnie, kolorowo. Dobra, i gdzie mam nasz rower? Eee... O, tutaj jest. Oczywiście można się tu kłócić, czy to na pewno jest jeden z tych rowerów, które były w San Andreas, no ale uznałem jednak tą ciekawostkę, choć wiadomo, można powiedzieć, że to jest po prostu jakiś tam sobie zniszczony rower. No zresztą, co tam rower, lepiej spójrzcie na tablicę. To jest daleki krewny Niko Władimir Pizda, a zaprezentuje on ciekawostkę nadesłaną przez S P S. Mianowicie chodzi o sposób, dzięki któremu możemy przeżyć podpalenie mając mało życia. Jak widzicie, mam tutaj resztki, więc praktycznie, e, nie ma szans, żeby ogień zgasł zanim, e, zanim, e, zginiemy. Więc rzućmy sobie tutaj koktajl Mołotowa. Cała sztuczka opiera się na prostej rzeczy, mianowicie trzeba, e, w momencie podpalenia kliknąć przycisk Home i poczekać, aż ogień z nas zniknie. Ta sztuczka nie działa w singlu, dlatego że jeśli wtedy klikniemy Home, to włącza się pauza. Włącza, nie, nie włącza, włącza. Włącza, właśnie. Trzeba dbać o polski. E, włącza się pauza i przez nią, e, kiedy wznowimy, to jakby ta ilość ognia jest identyczna. No i, no i siłą rzeczy nic nam nie daje to zatrzymanie gry. Natomiast tutaj, jak widzicie, wszystko leci, więc po prostu czekamy, aż, e, ogień zniknie. No i proszę, jak widzimy, żyjemy. Mimo że praktycznie nie mieliśmy na to szans.
Magic.
No i to byłoby wszystko w tym odcinku. Ja, jak już mówiłem, postaram się tworzyć po dwa tygodniowo, czyli jeden z G T A, jeden z innych gier. E, Nie wiem, czy mi się to uda, ale mam nadzieję. A wam życzę jakiegoś takiego bezbolesnego powrotu do szkoły po wakacjach. No i to w sumie wszystko. Trzymajcie się, cześć.